Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku Husqvarna. Jaka to Husqvarna, moi widzowie? 120 Mark II. Bardzo zaniedbana, w sensie, bo nieczyszczona, brudna. Filtr, moi widzowie, w tragicznym stanie. Normalnie po prostu można tutaj już coś zasiać i już będzie rosło. Jakieś grzyby, prawdziwki, kanie. Nie wiem, kto tam co lubi. Grzybnia murowana. Zobaczcie, jak to wygląda. A teraz w przybliżeniu. Ja już zrobiłem tutaj pewien test. Oczywiście starałem się tego nie naruszyć i przedstawić Wam obraz sytuacji. Pilarka na takim oto filtrze osiąga w tym momencie 13 tysięcy obrotów, a bez filtra, moi widzowie, 14 tysięcy obrotów. Taka jest różnica w tym przypadku. Ja już tego Wam pokazywał nie będę, musicie mi uwierzyć na słowo. Ogólnie cała pilarka nie wygląda zbyt satysfakcjonująco. Macie naciągnięcie łańcucha. Też troszeczkę luźny. Ostrości się jeszcze nie przyglądałem. Na pewno jeżeli pilarka ożyje, to go naostrzymy. No i tak to troszeczkę słabo wygląda. Choć widzieliśmy gorsze maszyny, bardziej zaniedbane. Ta maszyna chyba też nie jest jeszcze dość stara. Zbytnio stara, skoro to jest Mark II. Moi widzowie, 2020 rok. Co w tej maszynie zamierzam robić? Ogólnie ona niby pracuje, nie najgorzej, także tylko taki typowy serwis, czyli czyszczenie, wymiana filtra tutaj paliwa. Na pewno wymiana paliwa. Zobaczycie za chwileczkę, jaki tam jest filtr i jakie tam było paliwo w tej pilarce. Regulacja gaźnika, moje czyszczenie tutaj też tego filtra powietrza, może się go jeszcze uda uratować. No i zobaczymy, jak maszyna jeszcze pracuje. Na pewno zajmę się tą siatką przeciwiskrową. Tylko zlałem paliwo do kubka, czystego kubka. Zobaczcie, co tu jest za paliwo. Nie wiem, czy warto Wam to nawet pokazywać z bliska. Zobaczcie sobie. Takie oto było paliwo. Troszkę zaraz czymś przepłuczę ten zbiornik, jakimś paliwem starym, ale w sensie czystym. I teraz tak. Tak wygląda filterek. Filterek do wymiany. Postaram się coś znaleźć. Nie wiem, czy będę miał. Jeżeli nie będę miał, to tego dobrze wypłuczę. I teraz tak, moi widzowie, tutaj już jest uszkodzony gaźnik. Gaźnik nie jest szczelny w tej pilarce, tak samo jak we wcześniejszej mojej pilarce. 445, którą naprawiałem. To jest częsta niestety wada tych maszyn, że te gaźniki padają. Na czym to polega, jeżeli macie szczelny układ paliwowy, czyli wszystkie przewody, oczywiście przewód też możecie sobie sprawdzić, bo on jest tutaj i idzie sobie tam ten przewód do gaźnika, ale w prosty sposób, jak możecie sprawdzić szczelny taki układ, te wężyki są raczej na pewno dobre. Oczywiście sprawdzę je jeszcze. Macie pompkę i ta pompka pozwala na sprawdzenie gaźnika. I teraz tak, ja tu będę pompował, a tu mam przewód. I zobaczcie, zatykam sobie przewód i pompuję pompką. I zobaczcie, że bardzo słabo to tutaj działa i gaźnik zaciąga, widzicie, lewe powietrze. Nie chcę wytworzyć podciśnienia tak jak się należy, gdzieś to powietrze tam się dostaje.
No i niestety nie jest to przewodem, ewidentnie słychać jakieś syczenie, bulgotanie tutaj właśnie w komorze gaźnika. Także na dzień dobry w takim przypadku takiej maszyny wymiana gaźnika. Oczywiście przy wymianie gaźnika lub zanim zakupić taki gaźnik, warto jest taką pilarkę prześwietlić i sprawdzić też jej szczelność. I w tym systemie tutaj właśnie X-Torq, gdzie macie już gaźnik, można tak powiedzieć, dwuprzepustnicowy czy dwugardzielowy. No w sumie to takie gardziele, nie gardziele, no ale powiedzmy, że tak. Nie jest już to takie proste dla takiego amatora jak ja. Kolejną sytuacją, która mnie nieco zaskoczyła, którą sobie tutaj powolutku wszystko czyszczę i już jest zużyty starter. Tutaj właśnie dokładnie w tym miejscu już są wyjechane ząbki i starter już nie łapie. Tu w tym miejscu będzie widać to lepiej. Zobaczcie. To rozwiązanie chyba też nie jest zbyt żywotne, skoro w tak świeżej pilarce już jest po starterze. Pilarka, no mówię, na próbnym odpaleniu wykazywała jakieś tam chęci życia, więc na razie tylko ja tutaj wstępnie oczyściłem wszystko na tyle, ile się dało, bez demontażu tych elementów, ponieważ żeby to wszystko tutaj wyciągnąć, to wynika na to, że trzeba wypróć pilarkę z amortyzatorów. A jeżeli już wyciągać tą pilarkę z amortyzatorów, no to raczej w celu wymiany tego gaźnika, to na szybciutko zrobię ten serwisik i zobaczę, jak ona chodzi. Czy te wszystkie zabiegi, takie jakby dookoła niej, coś pomogą. Bo zobaczymy, jak będzie reagowała na obroty, na regulację, jak reszta spraw. No to zobaczymy. Teraz zobaczcie, filterek nawet udało się fajnie wyprać. Mam tą blachę. No i co? Ogólnie słabo to wygląda, no bo nawet serwis tutaj tego miejsca jest dość utrudniony, tak? No bo weź to tam wszystko wyczyść bez wyciągania, bez demontowania tego właśnie tej podstawy filtra, czy nawet można powiedzieć, że to jest filtr, tak, jego część tutaj. No troszkę tak słabo. No ale to ładnie wszedł, trzyma. No i powiedzcie, czy nie wygląda to teraz lepiej? No pewnie, że wygląda i tak powinno wyglądać.
I jak widzicie, albo i nie widzieliście, obroty maksymalne ustawiłem na 12 000, 12 120. To dokładnie zobaczycie, jeżeli nie, no to wam powiedziałem. Wcześniej było 13 na brudnym filtrze, 14 bez filtra. I zanim przyszedłem to regulować, maszyna była już rozgrzana i wstępnie ustawiona na ucho. Ogólnie Mark II nie wiem, jakie powinny być obroty. Ogólnie wcześniej ta pilarka w wersji pierwszej miała 12 250, więc ja postaram się nie przekraczać tej wartości. Zbliżyłem się do 12 000, mówię 200, tak pozostawiam ze względu na to, że pilarka już nosi ślady na cylindrze. Jak widzicie, wymiana filtra, wyczyszczenie świecy, zalałem świeżym paliwem, zabiegi pomogły. Pozbyłem się też rantu na prowadnicy, jeszcze teraz naostrzę łańcuch. No i co widzowie, dbajcie o swoje maszyny, bo widzicie, że słabo to wygląda. Teraz pozostawiam właśnie mojemu koledze tą pilarkę, aby ją przetestował. Zastanowimy się jeszcze w przyszłości nad właśnie naprawą tego szarpaka, jeżeli tylko będzie chciał, i jakichś tam innych drobiazgów, jeżeli pilarka będzie się spisywała. I trzymajcie się, hej!